I live inside my own world of make-believe.
Siemanko ziomeczki. W dzisiejszym odcinku będziemy robić delikatną restaurację i custom na tych dwóch parkach.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Mamy tutaj Cortezy
I see the world through eyes covered in
i Nike SB Zoom Bruin z Supremem z 2009 roku.
the ones cries and wish me
Będziemy na tych dwóch parkach robić glitter custom. Do tego customu, oprócz naszych parek oczywiście, przydadzą nam się prawidła.
spreading all around my room. My world's so bright, it's hard
Albo kulki takie kosmetyczne, albo płatki kosmetyczne. Zaczynamy od tego, że najpierw musimy wyjąć sznurówki z naszych obydwu parek, żeby one się nam po prostu nie ubrudziły.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all
Z racji tego, że buty mają już 11 lat, to w środku zaczęła odrywać się skóra i wygląda to bardzo nieładnie, więc na początek przy pomocy pęsety poodrywam tą skórę co się da, po to, żeby móc później to wszystko pomalować na czerwone.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out.
Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking
Do farbowania tego wnętrza, z racji tego, że pod skórą mamy materiał, jeszcze będziemy musieli użyć Too Soft, czyli taki płyn, który sprawia, że nasza farba do skóry nie będzie nam tutaj pękać, tylko ona wchłonie w ten materiał jak barwnik.
Might as well just ride around the nursery and count sheep.
Także mam już tu zmieszaną farbę od Angelusa razem z Too Softem, a do malowania środków będę używał pędzelka szóstki Filberta i okrągłej dwójki od Angelusa. Na początku, jeśli nie jesteście pewni swojej ręki, możecie resztę, której nie chcecie pomalować, zabezpieczyć taśmą malarską i najlepiej języki też, żeby później one nie dotknęły Wam mokrej farby, bo się wszystko ubrudzi. Jak już mamy odmalowany środek, to będziemy teraz odmalowywać tylny panel, bo jak tutaj widać, to D strasznie się rozeszło i na białej farbie widać już taki po prostu brud i starcie. Więc będziemy do tego używać czerwonego Angelusa, białego Angelusa, acetonu, żeby przemyć powierzchnię przed malowaniem i dwóch detalicznych pędzelków kupionych w sklepie artystycznym. Teraz bierzemy się za glitter custom, czyli swoosze, które chcemy, żeby były w glitterze. Będziemy musieli zrobić acetonem po to, żeby farba nam się lepiej trzymała. I najlepiej jest zrobić tak, żeby pod kolor naszego glitteru dobrać odpowiedni kolor farby, czyli jeśli bierzemy czerwony glitter, to czerwoną farbę, jeśli srebrny glitter, to srebrną albo szarą farbę.
Teraz proces wygląda tak, że swoosh, który chcę, żeby był glitterowy, maluję po prostu czerwoną farbą. Na to sypię glitter. A kartkę mam tutaj po to, żeby móc później ten glitter zebrać i użyć go ponownie. Jak już mamy skończone glitterowanie naszych parek, to delikatnym pędzelkiem, jakimkolwiek czystym, możemy sobie przejechać dookoła, żeby zdrapać resztki tego brokatu. Większość powinna nam się odkleić, jak będziemy wytrzepywać buty nad kartką. I taki custom zostawiamy do wyschnięcia na około 4-6 godzin. Jak już mamy wszystko gotowe, to przed zawiązaniem, przed zesznurowaniem butów użyjemy jeszcze protektora. Tylko po to, żeby ten brokat nie odpadał tak bardzo i żeby wszystko ładnie się trzymało i było wodoodporne.
Także customy prezentują się tak. Wyszły całkiem spoko, bardzo fajnie. Ten glitter na razie nam nie odpada. Nie wyjechałem nigdzie <laughs> tym glitterem, więc fajnie. Oprócz tego zaraz wrzucony będzie filmik ze sesji, jak buty są na nogach i ogólnie w trochę ładniejszym tle. I oprócz tego zapraszamy Was do wbijania na Instagrama, plus link jeszcze oprócz tego będzie w opisie, gdzie zwykle wrzucamy najnowsze zdjęcia i jakieś relacje. No i polecamy Wam też obczaić co innego ciekawego na naszym kanale, albo napisać komentarz, jakąś propozycję, co moglibyśmy ciekawego nagrać. Także siemanko.